Jakby zapisać postulaty jednego i drugiego kandydata na kartce i nie napisać nazwiska, można by się łatwo pomylić. Arleta?
Czym będą się chcieli odróżnić, bo będą musieli pokazać, że oni są różni, będą musieli przedstawić jakieś swoje wizje Polski, które będą się różniły.
O tym, że spór w polskiej polityce może być lepszy. Ci politycy mogliby kłócić się o bardziej merytoryczne sprawy i ta polaryzacja, która w gruncie rzeczy jest dzisiaj bardzo pusta, mogłaby dotyczyć spraw fundamentalnych, spraw rozwoju, spraw kształtu polskiego państwa i jego ambicji, spraw modelu społecznego i gospodarczego, w którym będziemy musieli wejść w epokę najszybszego starzenia się polskiego społeczeństwa w historii. Ten spór nie istnieje właśnie dlatego, że jak bardzo trafnie zauważacie, kandydaci w miarę postępów tej sondażokracji i tej sztuczności kampanii upodabniają się do siebie w sposób taki, który czyni ich nieodróżnialnymi. Gdybym dzisiaj wam powiedział, że budowa CPK, budowa fortyfikacji na granicy, rekordowe wydatki na zbrojenia, odbudowa Pałacu Saskiego i zwiększanie świadczeń społecznych dla Polaków, ale obcinanie ich dla obcokrajowców jest programem Rafała Trzaskowskiego i patriotyzm gospodarczy, czy Karola Nawrockiego, to którego byście wybrały, prawda?
I patriotyzm gospodarczy oczywiście.
Jest to ich wspólny program. Dzisiaj Donald Tusk rządzi z programem Jarosława Kaczyńskiego sprzed 10 lat.
No tak, ale to jest jednak zasadnicza